Dzisiaj zagrałem sobie obby.
Cześć, ja jestem siostra.
Dzisiaj zagrałem sobie jakieś, jakieś takie obby, nie wiem.
Okej. Gdzie ja jestem? Ja jestem tu, ja mam taki emo outfit.
Tu. Wow.
No i znowu rypłam.
<laughs> Ej, to chyba będzie...
W tym odcinku, w tym odcinku tylko będzie pokazywane, jak, e,
<laughs> Najwyżej wytniemy.
jak failuję w Robloxie. I znowu fail.
Zobaczcie fail.
<laughs> Znowu, dobra. Dobra, teraz ostatni raz. Czekaj. Znowu rypłam. <laughs> Bo największy wróg to jest ogólnie obby. <laughs>
Obby. Kto wymyślił to słowo?
Dlatego jestem emo, bo zawsze w obby przegrywam.
Uuu. Uuu. Normalnie trzeba też parć.
Dobra, czekaj.
Myszka mi się tak dziwnie jakoś.
I kto, i kto spa? Teraz ty będziesz emo.
Myszką jest tak dziwnie grać.
Dobra, ciśniemy.
Ciśniemy! Dawaj.
No i rypłam. No i może po prostu pomału, pomału.
Będzie to... To ja...
To ja dopiero to przejdę, kiedy, kiedy będziesz miała dwadzieścia pięć lat i trójkę dzieci.
Dawaj, dawaj.
Dobra, weź, nie możesz mnie rozpraszać. Ja jestem Obby Final Boss. Gdybym była w rankingu Robloxa, to bym była na pierwszym miejscu.
Najgorszych graczy. <laughs>